Cześć, witajcie dzisiaj tak nietypowo, bo z turbanem na głowie, zaraz wytłumaczę Wam, o co chodzi. Dzisiejszy film chciałabym zadedykować pewnej odżywce serum do włosów e, z olejem arganowym i komórkami macierzystymi cytrusów. Jest to produkt z BingoSpa z taką bardzo fajną poręczną e, pompką. Dlaczego właśnie ten produkt, dlaczego ten turban? E, serum nakładamy na włosy po umyciu, kiedy są jeszcze wilgotne. Zaraz tylko po otarciu z nadmiaru wody nakładamy to serum na włosy na dziesięć minut. Ja nakładam trzydzieści pompek, tak sobie policzyłam, że ta ilość jest odpowiednia, ponieważ serum również warto wetrzeć w skórę głowy. Następnie owijam włosy turbanem i właśnie już rozwiązała się ta zagadka, bo właśnie jestem w trakcie tego zabiegu, gdzie tutaj Wam opowiadam o tym, co to jest za produkt, jak działa, a właśnie obecnie na mojej skórze głowy i na moich włosach ten produkt ma swoje pięć minut. Dlaczego akurat kilka słów na temat tego produktu? Przede wszystkim jest to bardzo lekkie serum, nie jest to obciążająca odżywka, żadne maski, które wcieramy w włosy, w skórę głowy i które po prostu później nam obciążają te włosy. Tylko jest to delikatne serum, które właśnie nakładamy na dziesięć minut, później zmywamy wodą, no i rozczesujemy i układamy włosy jak zwykle. Moje włosy bardzo polubiły ten produkt, ponieważ jest on o bardzo lekkiej, świeżej konsystencji. Włosy bardzo fajnie pachną takimi cytrusami, a dodatkowo jest to produkt właśnie do spłukania. Ja bardzo nie lubię produktów, których się nie spłukuje, ponieważ bardzo często oblepiają, sklejają moje włosy. Natomiast to serum, ten preparat jest bardzo lekki, idealny właśnie na lato, kiedy jeszcze chcemy złapać kilka chwil ciepła, a kiedy jednocześnie nie chcemy rezygnować z pielęgnacji naszych włosów. Dodatkowo, tak jak już wspomniałam, te trzydzieści pompek odmierzam sobie właśnie za pomocą tego aplikatora. I też właśnie nie jest to bardzo rzadka konsystencja, która zaraz nam spłynie, tylko właśnie raczej takie ciało stałe, które tkwi nam na, na, rę-, na ręce, na, na włosach. Więc też nie musimy się obawiać o to, że ten produkt będzie nam ściekał z włosów, jakieś tam, nie wiem, ręczniki podkładamy, jak to często, często bywa. Dodatkowo jeszcze chciałam wspomnieć o tym, że ten preparat po spłukaniu nie oblepia włosów. Wręcz muszę powiedzieć, że byłam zaskoczona, kiedy pierwszy raz użyłam tego kosmetyku, ponieważ po ułożeniu włosów, po wysuszeniu ich jak zwykle, były puszyste i dłużej trzymały świeżość.
Tym byłam bardzo zaskoczona, ponieważ codziennie niestety muszę myć włosy, a muszę przyznać, że po tym kosmetyku no włosy i tak były do mycia, bo ja czy potrzebuję, czy nie potrzebuję, myję włosy codziennie, ale były dużo świeższe niż po innych kosmetykach tego typu. Produkt jest dostępny w, w drogeriach internetowych i stacjonarnych, jak również na stronie producenta. Producentem jest BingoSpa, na pewno znacie ich kosmetyki. Jest to sto pięćdziesiąt gramów serum do włosów. Myślę, że do wszystkich rodzajów włosów będzie on idealny. Ja mam włosy przetłuszczające się i, i naprawdę muszę przyznać, że jestem bardzo zadowolona z tego, w jakiej kondycji są moje włosy, bo są puszyste, miękkie, lepiej się układają i są właśnie mm, takie jakby nawilżone. Także jestem z tego produktu zadowolona, stosuję je co drugie, co trzecie mycie. No i cóż więcej, no zachęcam Was, żebyście też spróbowali. Koszt nie jest duży, więc y, warto na pewno spróbować, a myślę, że y, na pewno będziecie zadowoleni. Zapraszam na kolejne filmiki już wkrótce, a ja idę zmyć moje włosy, ponieważ już mija właśnie dziesięć minut y, od czasu, kiedy nałożyłam to serum, więc czas najwyższy zmyć preparat z włosów i wysuszyć jak zwykle. Do zobaczenia.